Ministerstwo Sprawiedliwości usunęło ze swojej strony internetowej rzekomo niekorzystne dla siebie statystyki. Chodzi o to, że sprawy trwają coraz dłużej w sądzie. W porównaniu z rokiem 2015 średnio sprawa w sądzie trwa teraz o miesiąc dłużej. I złe języki, złe klawiatury szydzą teraz z reformy sadownictwa PiS. A przepraszam, sądownictwa dzyndzlami przy A urwało. Natomiast ludzie światli cieszą się, gdyż proces jest głębszy, a co za tym idzie wyrok sprawiedliwszy, prawda? Ale i sprawy w sądzie można by przyspieszyć jak chcesz, no bo to wiadomo, no wcześniej pójdziesz do więzienia, wcześniej wyjdziesz, co jest istotne w przypadku dożywocia chociażby. Ludzie to powinni się sami osądzać, prawda? Sam się złapię, sam osądzę, sam wypłacę se pieniądze. Za niesłuszne oskarżenie, bo się przecież uniewinnię. Można by jeszcze bardziej usprawnić pracę sądów poprzez zainstalowanie na mieście takich automatów sądowniczych, takich sądomatów na wzór bankomatów. Oskarżony zbiera przeciwko sobie dowody, wsuwa akta w dziurę, wystukuje numer sprawy i wybiera wersję językową, pyta sądomat o dostępne kary, a następnie wybiera sobie pasujący mu wyrok. Sądomat spyta, czy wydrukować wyrok. <laughs> Obczajacie żart? Drukować wyrok, wynik, jak w piłce. Moim zdaniem sprytne skojarzonko, naprawdę. No i następnie idzie tam się do innego sądomatu z apelacją. I recydywiści dostaliby nawet takie platynowe karty, taka Visa Mastercard. O. Chociaż w przypadku procesów sądowych ludzi związanych z władzą ostatnio, sąd już pełni rolę takiego sądomatu. Jest naciskany i wykonuje polecenia tych, co naciskają.